Siemanko gołąbeczki. 15 po pracy. Wszystko sobie lata. Razem. Te są mało ważne, te są ważniejsze. Te są ważniejsze. Nic nie leży. Chyba. No nic nie leży. Tu jest przykulony, tu przykulony, ale powiem wam tak. No dużo w tym moim winy też jest, bo ja sam zacząłem sobie szczepić. Jak mi wcześniej kolega ostatnio pomagał. Czekaj, ale to już w miarę dobrze wygląda tutaj. Ten biały srebrniaczek już na ziemi nie siedzi. Nawet dwa. Ale wrócę do tego, że sam zacząłem szczepić, tu między nogami je złapałem. O, właśnie fight, fight, fight zrobił. I też się troszkę, wiecie, sam je może troszkę też uszkodziłem tym szczepieniem. To jest raz. A dwa to to, że u mnie mogła być jakaś choroba i tak. Mimo wszystko. Bo tamte nie chciały chodzić. W ogóle. Takie były jakieś nijakie. Te też są takie, jakie są. A po szczepieniu po prostu wszystko się uaktywniło, także są głodne. To też pada? No właśnie, zobacz. No jest, to człowiek ma fart. Teraz taka pora. <laughs> Przyjeżdżasz z pracy, deszczyk pada. Dupa blada. No co, no najważniejsze, że nic tu nie zdecha. Oj. I walczymy dalej. Zaraz będę łapał te, co mają wicherka, tylko właśnie teraz złap, który to był który. <clears throat> O Jezu, bo zapomnę. Pan Tomasz, jest taki pan Tomasz, który ogląda parę lat, mnie chyba wszystkich nawet. I do wszystkich ma jakieś problemy. Do mnie ma problemy, że tutaj te jasne, mam i te perłowe po 15-20 zł. I nie walę ich worem. <laughs> Nie walę ich worem. Najlepsze to jest to, że to napisał pod tym filmem o tym szczepieniu, co miałem ten problem.
Pan Tomasz ma dziwne jakieś takie podejście do życia. Chce, żeby każdy robił to, co po prostu on uważa za słuszne. Do Huberta się, że tak powiem, przyczepił, że nie ma emocji. Tam widziałem pod filmem, że nam youtuberem się już popieprzyło całkiem w głowie. No, panie Tomaszu, nie ogląda się po prostu na tyle, bo jest taka sprawa. Można sobie oglądać telewizję, oczywiście wybory, to wszystko. Ja tam nie chcę nikomu ubliżać, bo ty ubliżasz Hubertowi akurat właśnie. Niemiło napisałeś. Także <clears throat> ja takich ludzi też nie szanuję, bo jak masz coś do kogoś, to po prostu sobie wyjaśnij to twarzą w twarz, a nie głupim pisaniem, jak dzieciak się zachowujesz, a jesteś na pewno starszy. Także tyle do pana Tomasza. To jest tam i dla mnie jakaś dziwna taka. Widzicie, jakby była napompowana. Ja mogłem je sam, Mogłem je sam pouszkadzać troszeczkę też, także to nie jest wina może nawet szczepionki. Co do szczepienia, to macie przykład, żeby lepiej o tej porze nie szczepić. Dużo ludzi się odezwało, że błąd zrobiłem szczepiąc te gołębie, chociaż te one już są takie wypierzone. Zostały mi po dwa piórka. <coughs> O, kuleje próbka jedna. I widziałem, że jasny wczoraj kulał. Taki groszek. Ale go nie widzę teraz. No, a jeszcze wracając do pana Tomasza. Pan Tomasz mówi, że jestem łapacz. Tylko i wyłącznie czekam na łapany, żeby nic nie stracić. Panie Tomaszu, wszystko się kurwa zgadza. W tym wszystkim o to chodzi, żeby jak najmniej stracić oczywiście i jak najwięcej złapać sąsiadom. I chyba nie muszę ci tego powtarzać. A to, że ja sobie te troszkę trzymam tak, że chciałem sobie bardziej o nie zadbać, nie ganiać ich do ściny tak naprawdę, tylko tak, a jak się złapią, to się złapią. To już jest mój tylko i wyłącznie interes. No, widzę, że tu jasna się wpieprzyła, muszę ją złapać, bo ona tutaj nie pasuje. I z tamtego gołębnika. Co do złapanych gołębi, co ja będę ci, człowieku, tłumaczył. Widzisz, co ja łapię, to może to ci coś da do myślenia. Widzisz, jakie ja gołębie łapię. <clears throat> Fajne. Także ganiam takie same, jak sąsiedzi ganiają, można powiedzieć. Nic lepszego, nic gorszego.
I tyle. A to, co mi wcześniej już złapali, co tutaj było, czego już nie ma, no to ci niestety, kurwa, nie pokażę, bo się po prostu nie ma. <laughs> Nie da, bo nie ma tych gołębi. Było 8 młodych łomżyńskich jasnych, zostało 5 na tą chwilę. Czyli 3 nie ma. Czyli ja ich nie usunąłem stąd, po prostu poleciały do ludzi, do sąsiadów. O. Cieszysz się z tego? Oczywiście mówię do Tomasza z Grodziska Mazowieckiego, któremu wczoraj zaproponowałem, żeby odsubskrybował mój kanał, bo to będzie lepiej dla niego i dla nas wszystkich, dla naszej społeczności gołębiarskiej też będzie lepiej, bo widziałem, że kiedyś z Hubertem, z Andrzejem się kłócił też, człowieku, co za typ jakiś, nie wiem. Ale koniec z tym człowiekiem. Karmimy, poimy i żyjemy dalej. Nie chce mi się ich nawet dzielić już. Przyjeżdżasz wypuszczone. <laughs> Tak. Tu jedna część lata. Co tam?
Ja kupiłem od wujka Andrzeja sobie hulajnogę.
O proszę. Sam ze sobą sobie ganiam. W końcu jesień przyszła. Zobaczcie, jaka petarda z pocztowymi jest. A tutaj one jakieś kurde zwariowane są. Tamte się urywają, idą. Swoje kółko mają. Nie, tylko jedna winerka siedzi, widzę tu. Tutaj tak jeszcze jakoś latają, nie? Nie wichrują, chociaż tutaj taka ciemna widzę jest taka, o tutaj druga? Ma takie dziwne ruchy, właśnie nie chodzi z tamtymi, tylko z tymi pocztowymi, bo pocztowe mają inny lot troszkę. Worem je ty, worem je. Mają chęć, to latają. No, bociany tutaj by sobie z pocztowymi polatały dobrze. Jak na wspólnym gołębniku. 15 kupek się zrobi.
Tam część pocztowych. Ja chcę, żeby się złapały razem. Nie chcą się złapać. Nie chcą. Zobacz, Tomuś, mam do ganiania co. Ja nie muszę ganiać milion gołębi, żeby ganiać. Dobra, winerów przyniosłem w tamtym roku 50, zostało 5. Albo 4 nawet. A ty do mnie krzyczysz łapać. Dobrze by było, <laughs> jakby się tylko łapało. To co się traci, się nie pokazuje, bo nie widać. Ale ty masz lepsze podejście. I nie kłóć się z moimi widzami, bo to bez sensu. Może ci się chce w ogóle. O, poczta. A teraz już same bez pocztowych. Jakoś udało mi się zamknąć, chociaż mi się nie chciało. No, chłodnie się zrobiło. Tam jakiś wpada murzyn chyba do nich. No i fajnie poszło. No co, bocianów nie wyniosę już. Jak u mnie jakaś choroba jest, to nie daj Boże, żeby komuś coś sprzedać. O masz, co one tam, kurwa, pójdą i tam zejdą dołem, tak mnie denerwują. O masz. Marcina jeszcze nie ma. Mała kubka, mała kubka, bo mała kubka, bo połapali też co tam. Dużo gadać. Co ja z tego to wyniosłem z 7 sztuk może w sumie. Już żółtego wyniosłem. A mnie strasznie denerwował. O, Darek. A co ja mogę wiedzieć, co tam sąsiady ukrywają też, panie Tomaszu, wracając do ciebie. Sąsiedzi też nie ganiają wszystkiego. Jedni czy drudzy, o, tu Łukasz.
Nie ma co. Niech se każdy gania, jakie tam se gania, aby ganiał. No to jeden masłowy tylko. Jest i siwek łapciaty. Są dwa jednak. Jakiś taki koroniaty czapelek? Czapelek. Nie myślałem, ma dwa. Ty świnio, ty. O, murzynek poszedł. Murzynek taki koczek. A tamten usiadł. Siedzi taki dziwny. O. O. Łukaszowy. Chyba DGW. Ale jak się... Nie wiem, ma jakąś obrączkę zieloną. Koroniaty siedzi. A ten taki widny poleciał. Widny ciemny. O, taki. Ale chyba nie DGW. A tu mój młody czepelek. Samiczka. Już myślałem, że będę musiał usunąć. Znaczy się wynieść, bo nie była zbyt lotna, ale się nauczyła troszeczkę latać. Lata widny. Widny, ciemny, gdzieś tam poleciał za drzewa. Do Darka pewnie skoczy. Znowu zaczyna padać. Takie chwilowo przestało padać. Mówię, jeszcze machnę same. <coughs> Z tymi pocztowymi to na to nie można w ogóle patrzeć. No, nad Łukaszem jest. Dobra, łapiemy orełka. To takie coś. Jakiś szegetyński biały prawie. 22 rok. Tamtoroczny. Ładny. Miałem kiedyś takie bardzo ładne gołąbki i takie z wyglądu śmieszne. Ale głupie, o Jezus Maria. No i dobra. Wrzucę do Budapesztki, bo tam Budapesztka siedzi. Ojciec mi powiedział teraz. Adama, że złapał w niedzielę, czy w sobotę, w niedzielę mnie nie było. Także będzie miała kompankę. To samica chyba. Samica.
O, tu jest taka jeszcze siwa Budapesztka. Tu taka fajna główka tego, ale ma ogon taki kończaty. Dobra, tamta się schowała gdzieś tam z boku. Pada, trzeba uciekać do domu. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. O, tu mam jasną, taką fajniejszą na białym ogonku. Tu mój doradca powiedział, żebym nie usuwał tej gołębi. Za 2 tygodnie będzie działało szczepionka. Nie wiadomo, co tak naprawdę im dolega. U mnie nie ma weterynarza. A weterynarzom też za bardzo tak jak lekarzom też nie ufam. <laughs> Nie ma zgrubienia żadnego. O, co do pierzenia, to zobaczcie, gołąb już spierzony. Zostało jej jedno pióro do spierzenia. No i tak będzie. Nie zaprezentowałaś się za bardzo. No podskakuje. Tu perłowy na białym ogonie. A ten jasny? Ten lata. Tu są gołębie i po 5 zł, panie Tomaszu. Nie tylko po 15-20. Ty, ten to miał wichra, ale zobaczcie. On chyba zapomniał, że umie latać. Ty, temu na pewno przeszło. Pod Bogiem, zobaczcie, nawet ma takie skrzyżowane trochę skrzydła. No poleciał. Daj Boże, że pomoże. Ja tamtego goniłem z witaminą D, a on mi uciekł. Zobaczcie, to jest mój... Zostały mi dwa czepelki młode z tego roku. Jeden jest bez obrączki, a drugi jest z obrączką. Resztę Marcin wyłapał. No, rozpierzony bym nie chciał latać. Teraz już lata. Budapeszty też już spierzone, młode. Ładnie. Tu takiego czarnego miałem wariata o tego. Kiedyś miałem takie. Pierwsze moje Budapeszty. Pierwsze moje Budapeszty. Samiec. Chyba będzie. Ładny się robi. Już mu piórko zostają takie ło. On będzie dobry na walkę. <laughs> Wracają do gołębnika. Już zjadł to, co im nasypałem.
Czekajcie, czekajcie, no ten jeszcze perłowy. O, podlatuje, tak. Bardzo prawdopodobne, że sam je po prostu tym szczepieniem zobaczyłem, że mam jakąś chorobę. I tyle. No, najbardziej taki smutny to jest ten srebrniak <laughs> koroniaty. Ale na razie jeszcze sobie jest. Żre, pije, żyje. Do wody dałem coś też. Żadnych antybiotyków im nie będę dawał, bo tutaj pogorszę tylko sytuację. Mam takie wrażenie przynajmniej. Dostawały miesiąc temu przecież doksycylinę. Silny środek na drogi oddechowej, na to takie coś. Troszkę opuchnięte oczy, no i im przeszło, no ale co. A już wiem, którego miałem jeszcze złapać. Za tego boczatego miałem dwa. W sumie za dwa dałem 180 zł. I to były dwa samczyki do moich samic. Co to było? To było w Nowym Dworze Mazowieckim. No i ja go ganiałem oczywiście. Młodych parę sztuk po nim mam, no ale chyba od Waldka czy od Włodka, nie wiem, jak on się ten chłop nazywał, ale już dawno go na targu w Wyszkowie nie widziałem teraz. Najbardziej mi szkoda tej białej było, ale widzę, że jej tu nie ma. Wyleciała na zewnątrz. Ale mówię, jadę do domu, deszcz pada, ale tam się przejaśnia, jeszcze słońce dzisiaj może wyjdzie. Żebym sobie rozpuścił te jaśniaczki i perłowiaczki. A nie będę ich otwierał, mówię, jak Marcin spędzi, może to szybko te nagnam i wypędzę mu tamte koki. Będziemy ganiać. Dawno ściny nie było w ogóle, także no już za 2 tygodnie w ogóle chyba nie ścinkuję praktycznie. Jakoś tak wyszło. W tym roku marny sezon. Ogólnie właśnie. No i koledzy do mnie, znaczy koledzy, no znajomi, że tak powiem, widzowie też do mnie dzwonili właśnie z takimi problemami, że wszystkie choroby to co ja miałem, też miał kolega jeden i też się zastanawia, czy zaszczepić teraz. No po waszych komentarzach <clears throat> odradziłem mu szczepienia. Niech się wstrzyma.
I tyle. Tutaj będzie dobrze, nic nie zdycha, także najważniejsze. No szkoda, że tych wichrów dostają takich, ale może im przejdzie, bo jest nadzieja właśnie po tym białym takim perłowym. No, on na 100% miał, jako jeden z pierwszych. On taki późny, młody jeszcze. Także nie jedną, nie pierwszą i nie ostatnią epidemię się przeżyło. No, a te to na razie są takie gołąbki. Może za rok tamte wszystkie wyniosę te Budapeszty i zostawię sobie to stado, co tu z tego zostanie, młodych pociągnę <clears throat> i będę miał tylko takie. Nie wiemy. Aby tylko coś zostało. No już jesień. Ale dobrze, już takie ciepło to już było męczące jakieś. O, jak są troszkę przygłodzone, nie mają do oporu jedzonka, to przynajmniej sobie tak latają, są żwawsze. No bo niektóre komentarze też mnie dobijają, jak ktoś mi pisze, czy mam berliny jeszcze te żółte do sprzedania. Mam, jeden ma wichra. <laughs> Kurde, ja tu mówię o chorobie u siebie w gołębniku, jak ktoś mnie się pyta, czy ja coś mam do sprzedania ze swojej gołębi. No nie, raczej. O, godzina 17 prawie, Adam spędził. Ma jeszcze tego towaru. Może Marcin zaraz spędzi. No ale co z tego, jak moje tam nie idą wcale. Budapeszt. Ciemno się zrobiło już. A, dobra, dobra, zamykamy to towarzystwo. Niby tutaj się rozpogodziło, ale już nikt nie gania. A jutro znowu do roboty, także jak się wróci do roboty, to już ciężko nagrać coś. Chociaż i też pogoda się zmieniła. Także ja tragedii nie mam. Tutaj gdzieś mi jasna jedna wlazła z tamtej budy. Chyba, tak mi się coś wydaje. Dobra, nieważne. Ja też się tam nie poddaję, zawsze do przodu, co by się nie działo. Tak jak mówię, nie pierwszą i nie ostatnią epidemię się przeżywa w trakcie. Może będzie dobrze, no. Może będzie dobrze. O, ten kulawy, ale zleciał. Jaśniaczek, groszek.
Może da radę. Dobra, pozdrawiam, trzymajcie się wszyscy i pamiętaj, Tomasz, nie denerwuj się, wyłącz subskrypcję, nie oglądaj nas, mnie, Huberta, Andrzeja czy innych, bo po prostu szkoda twojego czasu, szkoda twoich nerwów tam. My jesteśmy, że tak powiem, słabi, a ty jesteś mocny chłop. Cześć!